Filozofia umysłu dwa. Naturalizacja intencjonalności. Prowadzi Marcin Miłkowski, profesor Instytutu Filozofii i Socjologii Polskiej Akademii Nauk w Warszawie. Niektóre slajdy powstały przy współpracy z doktorem Pawłem Gadziejewskim, który współprowadził ze mną ten wykład kilka lat temu. Zostawiłem część z tych slajdów, dostosowując je do treści tego wykładu jakiś czas temu, więc on nie ponosi już oczywiście odpowiedzialności za jakiekolwiek usterki, ponieważ przerabiałem to samodzielnie. Niemniej muszę przyznać, że niektóre z jego pomysłów były wręcz znakomite. No ale nic dziwnego, że były znakomite, wszak to jest spec od reprezentacji, a o nich będziemy mówili w tym cyklu wykładów dosyć sporo. Jadłospis albo menu, jeśli Państwo wolą. Zaczniemy od intencjonalności, żeby przyjrzeć się naturalizacji intencjonalności jako pewnego rodzaju problemowi, z którym muszą się zmierzyć filozofowie umysłu współcześni. Następnie przejdę do dosyć oczywistego pomysłu, jak można naturalizować intencjonalność, mianowicie na drodze przyczynowej. Zacznijmy od przyczynowych teorii odniesienia, czyli od przeniesienia filozofii języki, języka w dziedzinę filozofii umysłu, a potem przyjrzymy się innemu pomysłowi, mianowicie semantyce z Wisconsin. Obie niestety okażą się w jakiejś mierze nieudanymi pomysłami. Jerry Fodor, który początkowo był wielkim wielbicielem przyczynowych teorii, niestety znalazł w nich tak dużo dziur, że można powiedzieć, że jego kontrprzykłady stały się pewnego rodzaju takimi standardowymi testami, które muszą przejść nowe teorie znaturalizowanej intencjonalności. Jego zdaniem w związku z tym musi powstać teoria, którą on nazywa asymetryczną teorią i która daje radę przejść te jego twarde testy. Niemniej można mieć wątpliwości, czy to jest ostateczne rozwiązanie tego problemu. Fred Dretske, który był przez pewien czas przedstawicielem semantyki z Wisconsin, także rozwinął tę teorię w inną stronę, w stronę tak zwanej teleosemantyki, o której będziemy mówili na tym wykładzie jeszcze sporo, ponieważ jest to standardowe rozwiązanie problemu naturalizacji intencjonalności, a więc trzeba będzie się mu dokładnie przyjrzeć, a jest ono stosunkowo trudne do zrozumienia, zwłaszcza w wersji Ruth Garrett Millikan, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Mamy więc dzisiaj sporo tematów, wykład będzie dosyć gęsty, więc pora